Księżniczka Hania i Grymasek. Skrzaciaki, rozrabiaki. Ojej!
A! Mam cię!
Popatrz, Grymasku.
Ktoś znów zrobił Wioli psikusa.
Co ja teraz podam na obiad? Król miał ochotę na surówkę z marchwi, a tu proszę, wszystkie zniszczone.
Kto mógł to zrobić?
Nie mam pojęcia. W zeszłym tygodniu ten sam rozrabiaka podziurawił liście sałaty. Och.
Hmm.
Biedna Wiola tak się napracowała, żeby wyhodować marchewki.
Mnie też jest przykro z tego powodu. Wiesz co? Dowiemy się, kto niszczy grządki w ogrodzie warzywnym.
Ale jak to zrobić, Haniu?
Przeprowadzimy śledztwo jak prawdziwi detektywi.
Czy to będzie niebezpieczne?
Oczywiście, ale musimy pomóc Wioli, prawda?
Możesz na mnie liczyć, nawet jeśli to ma być bardzo niebezpieczna misja.
Masz już jakiś trop, Grymasku?
Nie, nie, nic tu nie znalazłem. A ty?
Ja też nie.
Coś mam!
Hmm, to czapeczka. Ciekawe, do kogo należy.
Może do tego żartownisia, który niszczy grządki.
Masz rację, to może być dowód. Schowam ją na wszelki wypadek. Chodź, poszukamy miejsca, z którego będziemy mogli obserwować ogród. Mm, mm, mm.
W ogrodzie warzywnym cisza i spokój. Muszę trochę odpocząć.
Dobrze, teraz ja będę obserwować. Hmm. Słyszysz, Grymasku? To skrzaciaki, rozrabiaki. Mogłam się domyślić, że to one tak psocą.
Za chwilę zniszczą kapustę. Musimy coś zrobić.
Chyba mam już pomysł. Jeśli czegoś bardzo chcesz, rozwiązanie znajdzie się.
No ciągnij! Przecież ciągnę! Ale uparta ta kapusta! No, co tak stoisz? Ducha zobaczyłeś! A? My?
Co wy tu robicie?
My nic nie robimy.
A mnie się wydaje, że niszczycie kapustę!
My jej tylko przygładzamy listki. Mm, ta główka jest taka potargana.
Marchewkę też wy zniszczyliście! Mam na to dowód! Wasza czapeczka!
Aha. No tak, to my. Przepraszamy, duchu. Już nigdy nie będziemy niszczyć niczego w ogrodzie.
Dobrze, wybaczę wam, pod warunkiem, że przeprosicie Wiolę.
Mhm. Księżniczka Hania.
Detektyw Hania. A to detektyw Grymasek, który pomógł mi przeprowadzić śledztwo.
A?
Chodźmy do Wioli. Skrzaciaki rozrabiaki są całkiem sympatyczne. Zaprosiły nas na podwieczorek do skrzaciakowego grodu.
Cieszę się, że udało wam się pokojowo rozwiązać problem niesfornych skrzaciaków i pomóc Wioli.
Jesteśmy z was bardzo dumni. A teraz dobranoc.
Wiecie co? Dobrze jest szukać pokojowych rozwiązań. Dzięki temu można zyskać nowych przyjaciół. Dobranoc!
Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Canal Plus.